Lecimy kolejną rozgrywkę.
Król Liś
Mhm. Już widzę tego Malfuriona.
Furion!
Jak zaraz się pojawi karta na start, że jego zaklęcia przesycają mu moc, to możemy się pożegnać z wszystkim. Ale zobaczymy. Może tego nie dostał. Dobra, może jakoś to będzie. Najgorsza karta właśnie jaka jest u druida to pewna legendarna, która sprawia, że od początku gry ma przesyconą moc specjalną i za każde dwa zaklęcia przesyca się ona coraz bardziej.
Witaj w załodze.
A przesycona moc specjalna druida sprawia, że przyzywa on golema o statystykach równych temu przesyceniu. Więc w pewnym momencie, jak się zaczynają pojawiać golemy piętnaście na piętnaście co chwilę, które kosztowały go dwa many, to można się pochlastać. Kogo my tu przyzwiemy? Pięć żołnierek? Hmm. Hmm. Zdecydowanie. Jeszcze odrodzenie.
Gotowe.
<laughs> Dobra, co my tu jeszcze mamy do zagrania na teraz?
Wybierz się w podróż marzeń.
Hmm. Hmm, hmm. Musimy jakoś ulepszyć tą kartę. Ona nie może być taka jaka jest, czyli zero na dwa, bo nigdy nie zostanie zniszczona, chyba że to my jej przywalimy.
Czas na nikogo nie czeka.
A to może być ciężkie. Zaklęcie o koszcie cztery możemy potem z tego rzucić. Potrzebujemy do tego pięć trupów dla odmiany. No cudownie, cudownie. Dobra, chwilowo możemy pozbyć się tego człowieka. Hmm. Kończymy.
Cisza! Jesteśmy w bibliotece.
Oho, no to super. Dudne wyciszenie.
Zmęczony jest.
Dobra, postakujemy trochę pancerz. A przynajmniej chwilowo to będzie odskocznia od tego pana, który nam go zbije, ale... Nie ma co się przejmować, zaraz możemy przyzwać bandę guli.
Rośnijcie duże i silne.
Oho. No tego to musimy się pozbyć. Już kiedyś mnie szlak trafiał przy tej karcie. Hmm, co by tutaj w takim razie... Ciebie?
Lubisz igrać z ogniem?
Zróbmy tak. On zaraz się obudzi. Um, my może jakoś gulami się go pozbędziemy? Przydałoby się te pięć trupów jeszcze. Ta rekrutacja dusz jest fajna. Co tutaj? Hmm.
Rozpoczynam fazę zagłady.
No, pożegnaliśmy się. A może zagramy jego? I wtedy gulę? I wtedy dostaniemy jakiegoś stronnika o koszcie cztery, który jest darmowy. Szkoda, że rzeczywiście nie mamy droższych zaklęć do tej kustoszki. No. Bywa. Dobra, kustoszka. Wake up.
Moja kolekcja wciąż rośnie.
O, zapowiada się dobrze. O! Nie no, gule pierwsza klasa.
Coś przypadło ci do gustu?
Za takie gule to można... To mi się też podoba. Nasz serowy smok daje nam kawałek sera, który przyzywa trzech losowych stronników o koszcie jeden i ulepsza się w każdej turze. Co znaczy, że tak długo jak ser będzie nam dojrzewał, no właśnie, koszt będzie rósł. Wystarczy, że dostakujemy to do jakiegoś sześć siedem many wystarczy i już będzie to strasznie mocna karta. No ale do tego czasu mamy jeszcze co zagrywać.
Odnajdź mnie we śnie.
Eh. Sami żeśmy już to mieli. No nie, te niedźwiedzie są straszne. Dobra. E, to może tak. Um.
W tobie damy... O! Hmm. Tak, zdecydowanie tak. To jest dobry.
Dajcie mi odpocząć!
I w ten sposób możemy zrobić to tak. Tada! No, fragment statku kosmicznego nareszcie. Um, musimy zrobić tak.
Do niej dołączysz.
Tutaj zaatakujemy. I odkryjmy może w końcu. Uuu. Um. Aktywuj agonia losowe. Kurczę, chcemy zbudować naprawdę potężny statek, czy zapijawkować go? Chyba statek. Statek wygrywał do tej pory. I komar. Co ta ścieżka w sumie robi? Nie przyjrzałem jej się. Odkryj stronnika z prowokacją. Gdy otrzymasz pancerz, otwórz szlak ponownie. Aha, więc to tak. Dobra, my się teraz zajmujemy spamem statkiem kosmicznym. Nie wiem, czy tego pana by się nie przydało zagrać. On może nam sporo pomóc, ale nie wiem, czy on go nie zczyści, bo już jesteśmy na dość dużej ilości many. W sumie może to nie będzie taka strata many. O, o, zaczynamy przesycenie. Tak jak mówiłem, golem. Gdyby miał tą legendarną kartę, to wtedy byłaby masakra. Ale jak widać, nie poszczęściło mu się, jeżeli chodzi o przesycenie. Już za długo gramy, żeby to przesycenie mu się chyba opłacało.
Na nikogo nie czeka.
Z drugiej strony swojej mocy też nie używał. No, niedźwiedź. Oczywiście, że buduje statek kosmiczny, milordzie. Tada! I jeszcze ten.
Zaraz do niej dołączysz.
Co tutaj nam wyskoczyło? O! Może by go zabić? I to nawet będzie dobry pomysł. I nawet mamy opcję. Dzięki ci, o przeciwniku. Użyję się do ataku. O Boże. No tak, to będzie ciężkie. Hehe, hehe, no właśnie.
Komar? Zabijesz komara? No, ktoś ma doświadczenie w nocnych polowaniach. To nie nasza tura. Yy, chwila, serio? Mogłeś zadać nam osiem obrażeń, zamiast tego zabijesz chochlika? No dobra. To my w takim razie przyzwiemy tego.
Nikt się nie wymknie.
I jeszcze fragmenty statku pozbieramy. Bo czemu nie? Uuu. No dobra. Y, to będzie naprawdę widowiskowy start statku kosmicznego.
Zaraz do niej dołączysz.
Jak zginie nam jeszcze ten, ta iglica, to wystartujemy... A, dobra, najpierw musimy nazbierać ten statek. Ale jak już nazbieramy ten statek, no to start statku za dziesięć, który przyzywa... Co ty zrobiłeś? Co tu się stało? Halo? Stan uśpienia na dwie tury to jest niepoważne chamstwo. A, straciliśmy. Trudno. Tak jak mówiłem, zczyścił go, ale teraz tak. Mm, tak, zdecydowanie. Fragmenciki statku. Więcej fragmencików statku. Jak nie będzie czyścił, to będzie miał przechlapane. Chociaż, no, naprawdę spory kaliber ma. To jest jakiś niepoważny ten pożeracz gwiazd. No, zryw i furia wichru. W połączeniu ze statkiem. <laughs> Hu, hu, już coraz bardziej mi się podoba nasz statek. Nie sądziłem, że y, będziemy grać po prostu pod y, rycerza śmierci ze statkiem kosmicznym.
A, Scholomance, to było coś.
Hmm, jak go w sumie nazwać? Kosmiczny rycerz śmierci, kosmiczny rycerz śmierci. Taki, no niby trochę Darth Vader, ale nie do końca.
Świetne wspomnienia.
Ale przynajmniej statek możemy nazwać Mroczną Gwiazdą. Gwiazdą Śmierci. Nie, Gwiazda Śmierci zaklepana, Mroczna Gwiazda.
Czas na nikogo nie czeka.
Nawet wygląda trochę w ten sposób. Tak jak mówiłem, kaliber ma spory, ale zaraz trochę to zczyścimy, plus jak ten pan się obudzi, to od razu będzie prościej. No i co robisz? Zabijesz biedny kawałek statku? Oczywiście. No, wstawaj. A to co? O! Cudownie.
Tym nie. Tego się pozbędziemy. I pijawka. Zagramy tak, zagramy tak. Kto jest nieumarłym? Ty jesteś nieumarłym, ty jesteś bestią, ty jesteś bestią. No dobra, masz my, ty nieumarły.
Gotowe.
I zsiemy życie. Czy dostaniemy mega furię wichru? Nie, pewnie zwykła furia wichru nam zostanie. Mega furia wichru tak w ogóle to jest zdolność, która... Wydaje mi się, że widziałem ją tylko praktycznie w ustawce. I tak jak furia wichru pozwala zaatakować dwa razy, to mega furia wichru pozwala zaatakować trzy razy. No cóż. Ale tak, jak te dwa fragmenty jeszcze zagramy, to zaraz nasz stateczek będzie już na poziomie dziesięć i to będzie coś. Już mi się podoba. Szkoda tylko, że nie mamy naszych fragmentów, które dają pancerz. Gdzieś się zakopały. Ha! Może przyjąć maksymalnie jeden punkt obrażeń. Cudownie. To będzie teraz nasz drogi niszczyciel. Nie dość, że mamy mroczną gwiazdę śmierci, to jeszcze smoczka.
Czas na nikogo nie czeka.
Zryw furia wichru. Fragment statku. Tak? Tak. Teraz czy ja chcę czyścić, czy już przyzwać statek? Może jeszcze trochę go podfarmimy. Przyzwiemy tego pana. Teraz możemy zrobić o tak. I o tak. I mamy zczyszczone. A, zapomnieliśmy o serze, który się stakuje. Myślę, że... Czy my chcemy czekać z nim te trzy tury?
Gotowe.
Możemy jeszcze poczekać. No, jak mu nagle zagramy statek kosmiczny, który przyzywa dwie postacie za dziesięć, a potem zagramy ser, który przyzywa trzy postacie za dziesięć, to myślę, że chłop sam wyjdzie z gry. Tak jak poprzedni. Trzech losowych stronników o koszcie jeden. Jakoś to przeżyje. No dobra, to teraz zaczynamy. Hmm. W sumie? No tak. O właśnie. Teraz tylko wtedy wysadzę sam siebie. Ale z drugiej strony trudno, przynajmniej będzie czysto. Przyzwiemy jeszcze go. <clears throat> W ten sposób mamy tak, tak i po wszystkich sernikach. Poza naszym Nerubianinem, który zaraz wyjdzie z jaja. Witaj. Ty też? Ach. Jajo samo w sobie musiało mu zadać obrażenia, no trudno. Dobra. <clears throat> Albo w następnej, albo w kole- jeszcze w kolejnej turze zagrywamy serek. Ale najpierw chyba statek. Zaraz zobaczymy, czy prowokacji nie dostaniemy, ale chyba trzeba będzie przyzwać zaraz statek. Byłbym zadowolony z tej prowokacji. No jakby jeszcze ten statek ogromny dostał prowokację, co by zmusiło jeszcze przeciwnika, żeby nam aktywował naszą agonię podwójną. To byłoby coś, to byłoby coś. No właśnie tego szukamy, właśnie tego. Mamy roślinne golemki. O właśnie. Witaj. No to jednak serek. Wygramy serek. Dwie losowe miniatury? Dobra. I hydra. No. To pograliśmy. <laughs> Zniszczę go? O, super. Właśnie takie karty lubię. Papierowe kradzieje. No dobra, zniszczymy go, ale jakim kosztem? Och. Miniaturki, miniaturki. Oczywiście, że uda mi się zagrać kartę o wyższym koszcie. Tada! Dobra, to teraz niszczymy po kolei. Tak, tak, tak. Zobaczmy, jakie miniaturki. U, jeden na jeden demon. Ale koszt też, może coś dużego damy radę. Ha, ha, ha. <laughs> Super. Zrobimy tak, tak. I nie chcemy dopełniać planszy, bo musi się przyzwać bot. Więc y, tutaj jeszcze przyzwiemy tylko tego pana. No dawaj, bocie. No i po żurawiu.
Czemu on się odrodził z pełnym życiem? Karty po odrodzeniu powinny się odrodzić z jednym punktem zdrowia. Ten pan ze wszystkimi zarąbanymi <laughs> statystykami. Bo on miał odrodzenie, prawda? Nie miał czegoś innego. Hmm. No trudno, nie przyuważyłem. Może mój błąd. Ale zaraz się go i tak pozbędziemy. No, dawaj tym przeciwnikiem. Wiem, że podoba ci się mój statek. Wszyscy chcieliby mieć taki statek. Swoją własną, prywatną, mroczną gwiazdę. O, widzę, że sam doszedł do tego samego wniosku co my. Ale my już mamy to podwójnie. Co my tu mamy? Iu. Bolało. To trochę dużo postaci stracić naraz. No ale dobra. Kradniemy pancerzyk od niego. Ha. Okej.
Niewielkie rozmiary, wielka furia.
Jestem idealną zabawką dla ciebie.
Dobra, zobaczmy, jakiego tego demona dostaniemy. Uuu. Hmm. Może ukradnijmy mu jakąś kartę.
Chętnie włączę twoje kości do kolekcji.
Moje.
Moja kolekcja wciąż rośnie.
Zgadza się, ukradłem. Trzeba było pilnować. Tylko frajer by nie skorzystał. Mogłem w sumie jego zagrać. Trudno. Kończymy. Ten start statku jest nieunikniony. W końcu trzeba będzie. Ale na razie pobawmy się tymi miniaturami. O, super. Podmiana bohatera. Nienawidzę tych zalotów. Jeszcze to jest tragiczne, dosłownie tragiczne. Boska tarcza na bohaterze nie powinna być dostępna. No właśnie.
Czy mam jakikolwiek... Możemy zrobić tak.
Znajdź inną przekąskę.
Przyzwać ciebie. Użyć ciebie. Was się pozbędziemy, bo tylko zawadacie. Ale jak teraz zagramy nasz fragment statku, którym jest ona, i aktywujemy to, no to teraz yippee! Yippee! Dokładnie. I jeszcze pancerz. Więc he. I jeszcze tym razem jedną zagramy.
Przymierza! Honorowe zabójstwo!
I pozbędziemy się was. Bo przeszkadzacie. A w ten sposób stakujemy sobie obrażenia. Koniec. Dawać dziesięć obrażeń. Fuck. Mogłeś ty pierwszy. No, on powinien zaatakować pierwszy, bo był po lewej, ale cóż. Chyba policzyło, że ten był przyzwany pierwszy, więc jego kolej. Ale tego nie rozumiem. No ale trudno. Co, zniszczysz? He. Jokes on you. Teraz będzie tylko gorzej.
Menażeria jest dostępna wyłącznie dla gości.
<laughs> Trzy bomby do talii przeciwnika, jak on ma osiem kart, co mi się podoba. Żegnaj! Tak właśnie działa na ludzi statek kosmiczny. O, nawet level nam się nabija. No cóż, dziękuję w każdym razie za dzisiejszą arenę. Resztę zagramy innym razem, a wam powodzenia w spróbowaniu samemu zagrania w ten tryb.